Witajcie, nie wiem kiedy. Bo prawdę powiedziawszy, nie mam pojęcia, kiedy wrzucę tego vloga, bo nie wiem normalnie, jak mam dojść teraz do ładu z, z tym całym harmonogramem YouTube'a, bo już widzę, że algorytm się na mnie bardzo obraził. Przez to, że nie było filmu w poniedziałek, nie było filmu w środę, tylko jest w czwartek, no to automatycznie masakra jest. Um, dobra, ale mniejsza z tym, to takie problemy youtuberskie. No ale ja nie o tym, to znaczy o tym, no bo wiecie, no komu mam się pożalić, jak nie wam, to się wam się żalę, ale nie przyszłam teraz tutaj się żalić, tylko przyszłam wam coś pokazać. Nie wiem, czy ja wam mówiłam, ale chyba tak, że Gabrysia dostała na gwiazdkę od Ani Pandorę z jednym charmsem, tą oryginalną, wiecie, po to, żeby sobie zbierała tam dodatkowe te charmsy. Natomiast ja widzę, że ona jej w ogóle nie nosi. Nie, nie nosi, ona wie, że jej to przeszkadza, że jej to dynda, że ją to denerwuje. A że miała wybraną tą Pandorę dokładnie na swój rozmiar, czyli szesnaście centymetrów, bo ona ma jeszcze chudszą rękę od mojej, o ile to jest możliwe. No widać jest. U mnie w nadgarstku jest szesnaście i pół centymetra, a u niej jest szesnaście. A wiecie, jak jest z Pandorą. Jeśli nałożycie tam jednego charmsa, no to ja to jeszcze założę, ale jakbym miała dokładać te charmsy, to automatycznie ob... Oj Boże, przepraszam. Automatycznie y, obwód dłoni, znaczy nadgarstka się zmniejsza. Ktoś tu do mnie pisał. No, no, obwód się zmniejsza, no bo jest wypełniony przez te wypycha-, wypychające je charmsy. I e, takiej trochę pozazdrościłam, mówię, Boże, też bym chciała taką mieć Pandorkę. Mm, no, nachodzi mnie. Mam jedną taką starą, bardzo starą srebrną bransoletkę z wiszącymi kuleczkami. No czasem się za-, zamarzyła ta Pandorka, ale mówię sobie, Boże, to jest potężny koszt. A jeszcze wiecie, jak już kupicie tą Pandorę, no to wypadałoby te charmsy na niej dowieszać, a każdy charms kosztuje też określoną ilość pieniędzy. A ja to wiecie, tu gdzieś walnę, tam gdzieś trzasnę, ile razy mi się złota bransoletka odpięła i niemal ją zgubiłam, więc na samą myśl o tym, że tą Pandorę też miałabym zgubić, to niekoniecznie. A propos, zobaczcie, kupiłam sobie w Włocławku, jak byłam w Rossmannie. Zobaczcie, jakie słodkie, czy słodkie, no strasznie mi się podobają. Nie wiem, jak dobrze to widzicie, mam nadzieję, że dobrze. To są, to nawet nie jest stul, stul, to nawet nie jest stal chirurgiczna, tylko to jest normalnie metalowe ym, kolczyki z Rossmanna.
A wzięłam je dlatego, że zgubiłam zapięcia od swoich, tych, których miałam we Włocławku i tak mi tu brakowało czegoś. Znaczy, oczywiście złośliwie zgubiłam od jednego kolczyka, no ale to tak idzie, nie? Jak się zgubi jeden, no to jednego się nie będzie nosić. I kupiłam właśnie takie i bardzo mi się to podoba, bo kosztowało czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także naprawdę bardzo fajnie się noszą. Noszę je od wtorku, no to dzisiaj jest wtorek, środa, czwartek, trzeci dzień. Oczywiście zdejmuję je do kąpieli i wynoszę je z łazienki już, żeby mi tam nie leżały i nie ciemniały, ale zobaczcie, no to jest bardzo ładny kolczyk. Naprawdę bardzo ładny i czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także sobie wzięłam. Ale zboczyłam z tematu. W każdym bądź razie yy, zapragnęłam tej Pandory. No ale tak jak powiedziałam, dla mnie to jest bardzo duży koszt i no nie chciałam tyle wydawać. I tak prawdę powiedziawszy, myślałam o niej, myślałam, aż w końcu zapomniałam, no bo jak nie kupię, no to o czym myśleć. I weszłam dzisiaj do lumpka i kupiłam prawie Pandorę. Ja wiem, że to z Pandorą nie ma nic wspólnego, ale pomysł jest taki mniej więcej podobny, a bransoletka była nówka, nóweczka, zobaczcie. Skojarzyła mi się właśnie yy, z latem, dlatego że no te wszystkie charmsy są takie bardzo kolorowe. Tylko oczywiście na mnie jest za długa. Pokażę Wam, jak to wygląda. O, już ściągnęłam sobie zegarek. Nie do tego zegarka wiadomo, bo będzie się tutaj troszkę żarło kolorystycznie. Natomiast wzięłam teraz na tę chwilę mój ukochany pierwszy taki zegarek po wielu latach, który sobie kupiłam i zapłaciłam za niego na Allegro trzy lata temu czterdzieści złotych. I byłam, wiecie co, to było <laughs> chyba najlepiej wydane czterdzieści złotych, jakie było można sobie wymarzyć, bo ja go noszę, tak jak mówię, trzeci rok i on nie ma ani śladów na bransolecie. Zrobię Wam zbliżenie tego zegarka, zobaczycie. I ja go swego czasu nosiłam codziennie, non stop i on nie ma ani śladu na bransolecie, ani śladu na yy, kopercie, ani na szkiełku, no nic po prostu. I ja go trafiłam, ktoś się chyba pomylił, jak go wystawiał, aczkolwiek była to firma, nie osoba prywatna i wszystkie były dużo droższe, a ten jeden kosztował czterdzieści złotych. No. O. No, w każdym razie nie ma śladów użytkowania, a ze trzy lata spokojnie go noszę. Sekundę, bo Mateusz do mnie pisze. Wracając do tematu, zobaczcie, tak ona się prezentuje na nadgarstku. Się prezentuje, no jak się prezentuje, ale chodzi mi o to, o ile jest za duża na mnie. I teraz mam dylemat. Znaczy jest sporo za duża gdzieś.
Powinna być gdzieś mniej więcej taka, nie? Żeby mogła się swobodnie ruszać, ale no, <laughs> zdecydowanie za duża. Oczywiście jest zapięta na ostatnią przedział, ostatni ten, ten. W każdym razie będę musiała się pójść do mojego pana złotnika, żeby mi ją skrócił. Nie jest to srebro, nie jest to nic. Tu jest coś wybite na blaszce, ale to jest ewidentnie blaszka. Tu jest pewnie jakaś nazwa firmy albo coś, ale to, to wiecie, bez lupy się nie da. W każdym razie yy, tak ona wygląda. Zobaczcie, jak będzie krótsza. Chodź tu. O, jak będzie krótsza, to będzie jeszcze ładniejsza. Też nie mogę, yy, wiecie, skrócić jej aż tak bardzo, bardzo, dlatego że znając życie, sama sobie dokupię jeszcze jakiegoś takiego, wiecie, podrabianego charmsa letniego. No czy to nie wygląda ładnie? No <laughs> teraz kurczę, jest za długa, ale patrzcie, do zegareczka. No zegareczka teraz nie ma efektu, bo wszystkie te charmsy spadają, jako że są za długie. I co my tu mamy w ogóle? Kotka! Zobaczcie, tu jest charms z kotkiem. Tak wiem, mam piętnaście lat albo dziesięć. No ale dobra, mniejsza z tym. Ściągam. E, I byłam dzisiaj w Polo i tak za mną chodzi sernik. Wiecie, no rozpusta się skończyła, święta się skończyła, skończyły, trzeba wrócić do swoich nawyków żywieniowych. Mam do zrzucenia po świętach, i tak jestem w ciężkim szoku, mam do zrzucenia przez świę-, znaczy po świętach kilogram, e, przy czym jestem na chwilę przed okresem, właściwie to już tak trochę jestem w trakcie, więc jeszcze wiem, że z pół kilograma tego to jest woda, tak myślę, łudzę się, a z pół kilograma trzeba będzie zgubić. No ale... A, no i właśnie, nie ma, se-, nie ma, nie ma szans na sernik taki normalny, więc myślę sobie, zrobię sobie ketogeniczny sernik. Zaopatrzyłam się w prezydenta i ten jest fajny, bo to jest twaróg sernikowy z mascarpone. Chociaż ja nie zauważyłam, żeby on był bardziej tłusty niż normalnie twaróg. Czy właściwie to nie wiem, ile ma taki ten um, wiaderkowy twaróg, bo ten ma tutaj osiem gramów tłuszczu i cztery gramy węglowodanów. Także wiecie, jest git i osiem procent białka, czyli bardzo ketogeniczny skład. I do tego na pewno dam mm, jaja, no wiadomo. To będzie oczywiście sernik bez spodu żadnego, tylko taki, wiecie, czysty, stricte.
Ser. No i do tego wiem, że jest właśnie, no erytrytol wiadomo, żeby było słodkie i proszek do pieczenia i tam coś jeszcze dziewczyny dawały, chyba dwie łyżki budyniu. Ale wiecie, no podzielę go sobie może na dwa dni, więc wiecie, ta łyżka budyniu mnie raczej nie zabije. Znaczy po prostu mąki, mąka ziemniaczana. Także pewnie wieczorem dzisiaj będę sobie na jutro mm, piekła. I jak coś dobrego z tego wyjdzie, to Wam pokażę. A wierzę, że wyjdzie, bo nawet jak wyjdzie niedobre i z zakalcem, to i tak wszystko zjem. Bo uwielbiam sernik. Szczególnie w wersji ketogenicznej, jak nie muszę się martwić, że jest tam cukier, który wlezie mi w dupsko. A w dupsko niech wchodzi, byleby w brzuch nie wchodził. Jakoś tak zdecydowanie wolę mieć większy zadek niż wystający brzuch. Także dobra. A, i jeszcze Wam miałam pokazać, bo pamiętacie mój y, błękitny, taki baby blue szal, y, który kupiłam w lumpie dawno temu już i go noszę cały czas i on jest w stu procentach z kaszmiru nepalskiego, ale no teraz już trochę za ciemno, za ciepło na ten szal, więc w tym samym, no chciałam powiedzieć, w tym samym lumpeksie co bransoletka, ale bransoletki już nie mam, kupiłam sobie dzisiaj, zobaczcie, taki, o kolor mi chodzi, bo ym, skład jest żaden, to jest chińska produkcja, ale to jest pięćdziesiąt procent bawełna, pięćdziesiąt procent wiskoza, czyli naturalny, a chciałam mieć tak, wiecie, coś przy buzi takie, takie ładne, rozświetlające, niebieskie. Jest nawet ładniejszy ten kolor, czy bardziej ożywiający skórę w buzie niż tamten mój kaszmirowy. Muszę wyciąć tą metkę, bo ona jest bardzo brzydka. Wypróć właściwie, bo jak ją wytnę, to wytnę z pół szalika. No ale dobra, zobaczcie. Czyli nie mówię, że tak będę go nosić, ale chodzi mi o ten kolor. Mega, nie? <laughs> Uwielbiam ten błękit. Właśnie polowałam dzisiaj na sweter. Był przepiękny sweter w lumpie. Właśnie też w takim kolorze, ale też był w przepięknym składzie. Miał sto procent akryl. I jeszcze może bym go jakoś przeżyła, bo y, chciałam do stylizacji, do jednych spodni, tak wiecie, mówię, opękam jeden, on tam kosztował ci chyba z dwa czy trzy złote. E, no ale był w rozmiarze czterdzieści cztery, co generalnie też nie byłoby złe, bo miał być właśnie taki duży, ale mm, rękawy miałam dotąd po prostu, bo tak mi tu spadały ramiona, więc sobie odpuściłam. Także ja robię sobie teraz kawę, jest dwudziesta, nie, dziewiętnasta trzydzieści osiem, dla mnie to jest idealna pora na kawę. Ja wiem, że niektórzy od dawna już nie piją, ale ja to wiecie, gdzie się przyłożę, tam śpię od razu. Idę popatrzeć w komputer, poodpisywać na parę komentarzy, a potem będę piekła sernik.
Słuchajcie, nie mogę się doczekać, więc biorę się już za ten sernik. A że nie mam wagi, to robię na oko. Robię według przepisu tłustych garów, ale to któryś tam wstecz. Tutaj jest kilogram, a u niej w przepisie jest dwieście pięćdziesiąt gramów białego sera plus dwieście pięćdziesiąt gramów mascarpone, więc ja biorę po prostu pół opakowania tego, mając nadzieję, że jest to pół kilogramów. Wiecie, robię dla siebie, jak zdechnie, zjem zdechnięty. Do tego jest w przepisie sto gramów, sorry, uciekam po masło, jest sto gramów masła. No więc hmm, hmm, hmm. Tu zakładając, że gdzieś dotąd <laughs> było masło, no to podejrzewam, że to będzie gdzieś mniej więcej tyle. To jest pięćdziesiąt gram, sto gramów mniej więcej, tak miało być. E, budyń dwadzieścia gramów, tam było budyniu, a my mamy e, śmietankowy czterdzieści gramów bez cukru, więc dodaję, dodaję połowę na oko, ponieważ nie mam wagi. Chyba nie umrę od nadmiaru tego budyniu, trudno, nie zabije mnie, mam nadzieję. I teraz tak, szczypta cukru. Szczypta cukru. Nie wiem, ile to jest szczypta, ale powiedzmy, że to jest szczypta. I teraz niestety e, złapałam się na tym, że skończył mi się w domu erytrytol, więc będę wywalić słodzik, e, który na, którego na pewno nie można podgrzewać, no ale jakoś może nie umrę. Tabletki do słodzenia kawy, herbaty, a gorących napojów też, także spoko. Więcej tego nie użyję, ale jako że w, dup-, w dupce mi się zapaliło dzisiaj, no to koniecznie muszę to dzisiaj zrobić, więc nie wiem, ile tu tych tabletek, bo nie wiem, będę sprawdzać. I dwa jajka, tylko chwila, muszę sprawdzić, czy to było dwa jajka od razu, czy jakoś osobno trzeba je rozbełtać. Sekundkę. Dooglądałam i w przepisie wrzuca się po prostu dwa jajka w całości do całej tej masy. No to wrzucam. I jeszcze tam był jakiś aromat waniliowy, ale ja nie wiem, czy ja tu będę dawała, bo ten serek, mam wrażenie, że on już jest jakiś taki troszeczkę... Nie, nie jest. Myślałam, że jest. To z budyniu bardziej jest ten zapach. A nie wiem, czy ja w ogóle mam jeszcze jakiś... Bo wiecie, tu się rzadko co piecze w tym domu, więc nie wiem, czy ja mam jakiś, wiecie co, aromat.
Pewnie nie mam w związku... A mam! Czekajcie, tylko pewnie jest migdało... A nie, pomarańczowy. Wiecie co? Pomarańczowy to jest e, e, tragedia do sernika, ale trudno. <laughs> Na przypał po prostu. Ma być i koniec. E, czyli generalnie wszystko już tu jest. Zobaczymy tylko potem po e, rozmąceniu, nie, po ubiciu mikserem zobaczymy, czy jest wystarczająco słodkie. Będę próbować i dawać Wam znak, ile dorzuciłam. Chociaż nie wiem, jakie to ma znaczenie, bo już nie pamiętam, ile wrzuciłam na samym początku. Dobra, to ja idę merdać i zaraz się do Was odezwę. Dobra, dziewczyny, trzymajcie kciuki, ponieważ mnie żaden sernik jeszcze w życiu nie wyszedł. Żaden. E, jedynie jak robiłam z Krystianem, to wychodził, ale to był taki bardzo inny przepis. Natomiast taki zwykły sernik zawsze wychodzi mi z zakalcem. Znaczy zawsze jest pyszny, bo trudno, żeby ta mieszanka produktów była niedobra w smaku. Jest pyszna, natomiast mnie nigdy nie wychodzi. I teraz już widzę, że na pewno mam za dużą tortownicę w stosunku do wielkości, do ilości ciasta, ale nie przejmujemy się tym. Najwyżej wyjdzie duży naleśnik. W ogóle się tym nie przejmujemy, dziewczyny. Piekarnik nagrzany do stu osiemdziesięciu stopni, termobieg góra-dół i na godzinę do piekarnika. I co tam? Najwyżej będziemy jeść łyżką. A przynajmniej dowiem się, czy coś się zmieniło w moim strategicznym podejściu do sernika. Czy znowu padnie, czy wyjdzie? Ja nie wiem, czy coś z tego będzie, bo jest zdecydowanie za mało masy, ale no, miejmy nadzieję, że coś wyjdzie. A tu patrzcie, patrzcie. Zawsze chciałam mieć zielistkę. I dzisiaj zobaczyłam ją w Polo i wzięłam ostatnią, jaka była. Dałam za nią całe dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I teraz muszę właśnie znaleźć jej jakąś godną doniczkę, bo na razie ją tylko do miseczki z Ikei włożyłam.
Ale wiecie, <clears throat> dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ona jest całkiem spora. Zobaczcie, no to nie jest jakiś maleńki kwiateczek. Wiem, że oczywiście będzie na pewno, daj Boże, dużo większa. O, ubrudziłaś się, zaraz ci wytrę. W każdym razie chciałam zielistkę, mam zielistkę i bardzo się z tego powodu cieszę. Właśnie wytarłam półkę, bo od piątku zeszłego tygodnia nikt tu niczego nie ścierał, no bo nas nie było. I dzisiaj, mimo tego, że nic się nie gotowało, nikogo nie było, nikt nie pluł, nie brudził, no to można było oczywiście pisać po szafce. Po półce właściwie. Słuchajcie, ja nie wierzę. Ja nie wierzę, ale po prostu wyszedł. Ja już go wyłączyłam. Ja jestem w szoku po prostu. Zresztą nie chcę tam do piekarnika wchodzić z tym, bo nie chcę go jeszcze wyciągać, bo się boję, żeby mi nie opadł za bardzo. Ale zobaczcie, jaki jest cudowny. No nie klęczę na kolanach, wiecie? Na kolanach przed sernikiem. Obłędny jest. Jezus, jaki jest piękny i to tylko z pół kilograma. Dobra, zamykam go. Niech sobie tu dojdzie na wyłączonym piekarniku w środku.
Jako że jest godzina dopiero dwudziesta druga dwadzieścia czterdzieści dwa, to zdążę jeszcze yy, zrenderować film, bo praktycznie już go poskładałam, tylko właśnie chciałam się z Wami pożegnać jeszcze. I jako że zdążę go dzisiaj jeszcze zrenderować, to uda mi się go wrzucić na jutro, czyli pójdzie vlog normalnie tak jak powinien w piątek, z czego jestem bardzo zadowolona. Może algorytm mnie znowu polubi. W każdym razie, widzicie, sernik wyszedł piękny. Nie będę mu robić żadnej polewy, bo ja go jutro pożrę na śniadanie, podejrzewam. Znaczy część jego. Drugą część na obiad. <laughs> Nie wiem, w każdym bądź razie wyszedł. Polecam bardzo serdecznie. Jak macie ochotę, to Wam podlinkuję ten przepis, bo jest zadrzewисty. Ale tak swoją drogą to muszę sobie kupić wagę kuchenną, bo wiem, oglądałam nieraz. Nie jest to żaden duży wydatek, a brakuje. Także dziewczyny. A, i yy, słuchajcie, rozdanie zrobimy sobie, to znaczy losowanie rozdania zrobimy sobie w niedzielę. Więc jeżeli ktoś jeszcze nie wie o tym, że było rozdanie, a jest stałym subskrybentem, to bardzo proszę tam wpisać to, co trzeba wpisać pod vlogiem z rozdania. No bo szkoda przeoczyć, może ucieszy Was to, co jest w rozdaniu. W każdym razie ja kończę montować, wrzucam vloga na jutro rano i w takim razie do zobaczenia jutro rano, czyli dla Was pewnie już dziś.